Największe osiągnięcie w historii pieniądza.
This piece of paper cost nothing to produce.
Wydrukowanie zielonego banknotu kosztuje niewiele, a o jego wartości stanowi reputacja amerykańskiego Kongresu
There's nothing behind it except the will of Ben S. And it goes out to get from U S Congress. This piece of paper somehow still commands value and respect.
oraz Bena Bernankiego, przewodniczącego systemu rezerwy federalnej.
How can the dollar be anything except the world's greatest monetary brand, Coca-Cola?
Zielony papierek wzbudza szacunek. To najlepiej rozpoznawana marka wśród walut jak Coca-Cola wśród napojów.
How can it be anything else? Well, you just watch.
Co się za nią kryje? Przekonajmy się. Bank wszystkich banków.
Since nineteen seventy-one, the U S dollar and the global financial system have been based solely upon faith.
Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego dolar amerykański i światowy system finansowy opierają się w znacznej mierze na zaufaniu do systemu rezerwy federalnej, Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych.
Faith in the guardian of that currency and of that system, the American Central Bank, the Federal Reserve. As the world's reserve currency, the U S dollar is how we measure our time, our products, our self-worth.
Dolar od lat zajmuje pierwsze miejsce wśród walut rezerwowych. W nim wyceniamy czas, produkcję i wydajność. Amerykański system finansowy opiera się na gwarancjach i zaufaniu, których nadużyto jesienią dwa tysiące siódmego roku.
Ours is a system based on trust and confidence, both of which began to disappear in the fall of two thousand seven.
Plunging interest rates helped trigger the housing boom.
Obniżka stóp procentowych spowodowała bańkę na rynku nieruchomości, a ich podwyższenie trudności ze spłatą zaciągniętych kredytów.
With interest rates plunging back, many homeowners are having a hard time paying their mortgages.
fourteen million people
W ciągu trzech lat czternaście milionów Amerykanów zaciągnęło kredyty hipoteczne, połowa nich straci domy.
The Fed
Fed zlekceważył pierwsze oznaki kryzysu, bo problem dotyczył tylko kredytów typu subprime.
thought this was a small, when the crisis was first talked about, this was a subprime mortgage problem.
Lecz sytuacja się pogarszała.
And it just kept growing and growing and growing.
Mortgages that have gone awry.
Władze stają na głowie, żeby zapobiec upadkowi banku inwestycyjnego Lehman Brothers.
To prevent the collapse of the giant investment bank Lehman Brothers.
We were having an electronic run on the bank.
System rezerwy federalnej szacuje, że jeśli z amerykańskiego rynku finansowego wyparuje pięć i pół biliona dolarów, załamie się krajowa gospodarka, a w ciągu kolejnej doby światowa.
The Federal Reserve estimation was that five and a half trillion dollars had been drawn out of the money market system of the United States would have collapsed the entire economy, and within twenty-four hours, the world economy would have collapsed.
To byłby koniec współczesnego systemu gospodarczego.
It would have been the end of our economic system as we know it.
Congress could not act in a timely way.
Ponieważ Kongres nie zdołał w porę zareagować, Bank Centralny postanowił uspokoić gospodarkę, choć nie należy to do jego zadań.
Therefore, the Fed felt like it was important to stabilize the economy. That is not the normal role for a central bank, nor should it be.
While politicians debated, the Fed acted.
Kiedy politycy debatowali, Fed przystąpił do działania.
It used its political independence and unlimited power to create money, provide trillions of dollars in loans to corporations of all kinds, dwarfing the congressional aid that followed.
Korzystając z uprawnień, dodrukował biliony dolarów na pożyczki dla rozmaitych korporacji. Na tym tle pomoc Kongresu wydawała się znikoma.
What people on Main Street and most politicians
Przeciętny Amerykanin oraz większość polityków nie rozumiała, że gdyby nie te radykalne kroki, upadłyby General Electric, General Motors, Citigroup, Bank of America.
I mean, we came to the brink of the
Stanęliśmy na skraju głębokiej przepaści. Fed musiał działać.
Um, the Fed really did have to step in.
W tym celu powołano go w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, żeby zapewnić płynność systemu finansowego w czasach paniki. Co pani wie o systemie rezerwy federalnej? Niewiele. Fed jest jak czarna skrzynka. Wszyscy o niej słyszeli, lecz mało kto wie, jak działa. Dbają o walutę? To coś z pieniędzmi. Regulują giełdę papierów. Społeczeństwo do końca nie wie, czym się zajmujemy. Drukują pieniądze? To mit. Nic takiego nie robimy. Czy Fed wydaje pieniądze podatników? Prędzej je dodrukujemy niż się zadłużymy, więc drukujecie. Istotnie. Czym się zajmuje system rezerwy federalnej? Steruje podażą pieniądza, ustala stopy procentowe, nadzoruje banki i powinien strzec bezpieczeństwa oraz przejrzystości systemu finansowego. Fed stoi na straży stabilności finansowej, zapobiega chaosowi na rynkach. Niestety latem dwa tysiące ósmego roku zawiódł. Co powaliło na kolana najbogatsze mocarstwo świata i wywołało kryzys finansowy? Zdaniem wielu ekonomistów oraz byłych pracowników Fedu, to właśnie bank centralny rozpętał burzę. Zbyt długo utrzymywał stopy procentowe na niskim poziomie. To wywołało bańkę spekulacyjną na rynku nieruchomości. Ekonomiści ostrzegali, że obniżenie stóp doprowadzi do ożywienia, po którym nastąpi krach. Fed nie zapobiegł bańce kredytowej, skandalicznemu zadłużaniu się banków ani kryzysowi finansowemu. Nie zdołaliśmy uporządkować kluczowego obszaru systemu finansowego. Pracownicy Fedu mogą tylko ubolewać, że ktoś w ich szeregach nawalił. Należy przyznać się do błędu. System rezerwy federalnej zawiódł. Całkowicie nie zgadzam się z pani opinią.
And I think there is natural inclination that things are fixed, uh, but things are not fixed.
Ponoć najgorsze za nami, lecz przed nami jeszcze długa droga.
Everybody wants to go back and say, things are fine now.
Chcielibyśmy słyszeć, że już po wszystkim, lecz prosimy się o kolejny kryzys.
Look, we solved our problem. We're just asking for another crisis.
Nigdy tego nie przerabialiśmy. System Rezerwy Federalnej działa intuicyjnie, bez żadnej sprawdzonej metody.
So I think we need to look very carefully at what the Fed did, and perhaps even more important than looking back and blaming people is the issue of what role should the central banks play going forward as we start thinking about this is a mess and we don't want to do this again.
Należy przeanalizować jego operacje i zamiast skupiać się na szukaniu winnych, zastanowić się nad przyszłą rolą banków centralnych. Wpadliśmy po uszy i nie chcemy powtarzać błędu.
This isn't the first time the central bank we created to protect our economy has instead led us to the brink.
Nie pierwszy raz bank centralny powołany do ochrony gospodarki doprowadził ją na skraj przepaści.
The real currency of the world is trust.
Prawdziwą walutą świata jest zaufanie.
As that slips away, can the Fed learn from the past?
Skoro Fed je traci, to czy zdąży wyciągnąć wnioski?
Can it do it in time?
We haven't had big countries going down, unable to save their system and, and collapsing.
Potężne państwo zawsze uchroni się przed bankructwem.
Um, that's the crisis we have to worry about.
Lecz kryzys może dotknąć każdego, nawet najsilniejszego gracza.
You have what degree of confidence in their ability to control this?
Wierzy pan, że potrafi nad tym zapanować?
one hundred percent.
Oczywiście.
There used to be a country called Great Britain.
Niegdyś mówiło się Wielka Brytania, dziś to U K albo Britain.
Now we call it the U K or Britain. And Great Britain was this little tiny piece that had this currency that passed for good money the world over.
Jej waluta cieszyła się dobrą reputacją, bo miała pokrycie w złocie. W Banku Anglii można było wymienić gotówkę na złoto po ustalonym kursie.
This currency was backed by gold. You could walk into the Bank of England and exchange your banknotes for gold at a certain statutory rate.
So the gold standard, making the money tied to a precious metal, as a way of stabilizing its value, restricting the ability to create too much paper money.
System waluty złotowej odznaczał się dużą stabilnością w obiegu międzynarodowym i wpływał na podaż pieniądza.
But that world came crashing apart when World War One began.
Niestety system ten upadł wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej.
To print the money needed to finance the war, the great powers of Europe abandoned the gold standard.
Europejskie potęgi porzuciły system waluty złotowej, by drukować pieniądze potrzebne do finansowania wojny.
With Britain bankrupt, German society destroyed by hyperinflation, the U S its new Federal Reserve, the gold-backed currency emerged preeminent.
Na tle bankrutującej Wielkiej Brytanii i zniszczonych przez hiperinflację Niemiec, Stany Zjednoczone i amerykańska waluta z pokryciem w złocie zdawała się niezatapialna.
The Federal Reserve has the power to create money.
Fed to potężna instytucja.
If you or I run the printing press in our basement, we're counterfeiters.
Jeśli uruchomię w piwnicy drukarnię pieniędzy, będę oszustem.
If the Federal Reserve runs the printing press or electronic printing press, it's monetary policy.
Kiedy robi to Fed, to już polityka monetarna.
Monetary policy is when the Fed uses its power to create or destroy money, to lower or raise interest rates.
Fed za pomocą ustawowych narzędzi drukuje albo niszczy pieniądze, żeby obniżać bądź podnosić stopy procentowe.
If it creates more money in the system, money becomes more available and interest rates fall, so we're more likely to borrow and spend.
Kiedy zwiększa podaż pieniądza, ten staje się łatwiej dostępny. Stopy procentowe maleją, a my więcej pożyczamy i wydajemy.
If the Fed takes money out of the system, we borrow and spend less and are more likely to save.
Kiedy ogranicza jego dostępność, mniej pożyczamy i więcej oszczędzamy.
If you're raising rates, you want to slow economic activity, inflation.
Podniesienie stóp procentowych hamuje wzrost gospodarczy oraz inflację.
When you lower rates, you want to stimulate some economic activity.
Obniżenie zaś ożywia.
The change in rates by the Fed is really a question of gas pedal versus brake.
Wahania stóp procentowych to gospodarczy gaz i hamulec.
In the nineteen twenties, the Fed began to use its newfound power to steer the U S economy.
W latach dwudziestych ubiegłego stulecia amerykański system rezerwy federalnej zaczął wykorzystywać to nowe narzędzie do sterowania gospodarką.
The Fed moved into managing the overall macroeconomy.
Fed zabrał się do polityki makroekonomicznej.
Now, unfortunately, its first foray into that.
Niestety, z marnymi skutkami. Przy niezmienionym popycie prowadzi do spadku ich wartości.
Proportional expansion of goods and services in the economy will always debase a currency. In fact, a quick glance at the historical values of the U S dollar versus the money supply reflects this point definitively, for the inverse relationship is obvious.
Tezę tę potwierdza porównanie wartości dolara i jego podaży. Zależność jest oczywista.
One dollar in nineteen thirteen required twenty-one dollars and sixty cents in two thousand seven to match value.
Jeden dolar z tysiąc dziewięćset trzynastego roku miał w roku dwa tysiące siódmym wartość dwudziestu jeden dolarów i sześćdziesięciu centów.
That is a ninety-six percent devaluation since the Federal Reserve came into existence.
Oznacza to dziewięćdziesięciosześcioprocentową dewaluację od czasu powołania systemu rezerwy federalnej.
Now, if this reality of inherent and perpetual inflation seems absurd and economically self-defeating, hold that thought, for absurdity is an understatement in regard to how our financial system really operates.
Jeśli uważacie model ciągłej inflacji za absurdalny i ekonomicznie nie do obrony, jesteście na dobrej drodze. Absurd to nieodzowny element funkcjonowania systemu finansowego.
For in our financial system, money is debt, and debt is money.
Bo w naszym systemie pieniądz to dług, a dług to pieniądz.
Here is a chart of the U S money supply from nineteen fifty to two thousand six.
Oto wykres podaży pieniądza w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do dwa tysiące szóstego oraz wysokości długu publicznego za ten sam okres.
Here is a chart of the U S national debt for the same period. How interesting it is that the trends are virtually the same.
W obu przypadkach trendy są dokładnie takie same.
For the more money there is, the more debt there is.
Gdy rośnie ilość pieniądza, wzrasta też zadłużenie.
The more debt there is, the more money there is.
Innymi słowy, każdy wasz dolar jest czyimś długiem wobec kogoś innego.
To put it a different way, every single dollar in your wallet is owed to somebody by somebody. For remember, the only way the money can come into existence is from loans.
Pamiętajcie, kredyt to jedyny sposób kreacji pieniądza.
Therefore, if everyone in the country were able to pay off all debts, including the government, there would not be one dollar in circulation.
Gdyby spłacić wszystkie amerykańskie długi, łącznie z zadłużeniem rządu, w obiegu nie pozostałby ani jeden dolar. Gdyby nie zadłużenie, w naszym systemie finansowym nie byłoby żadnych pieniędzy. Marriner Eccles, przewodniczący Rady Gubernatorów Fed.
In fact, the last time in American history the national debt was completely paid off was in eighteen thirty-five, when President Andrew Jackson shut down the central bank that preceded the Federal Reserve.
Ostatni raz amerykański dług publiczny został całkowicie spłacony w tysiąc osiemset trzydziestym piątym, po tym jak prezydent Andrew Jackson zlikwidował bank centralny, poprzednika Fed.
In fact, Jackson's entire political platform essentially revolved around his commitment to shut down the central bank.
Jackson doszedł do władzy, głosząc konieczność rozwiązania banku centralnego.
stating at one point, "Bold efforts the present bank has made to control the government are but premonitions of the fate that awaits the American people should they be deluded with the perpetuation of this institution or the establishment of another like it."
Argumentował, działania banku dążące do podporządkowania sobie rządu są tylko zapowiedzią tego, co czeka Amerykanów, jeśli pozwolą się dalej zwodzić tej instytucji i stojącej za nią grupie interesu. Niestety, szybko o tym zapomniano.
Unfortunately, his message was short-lived, and the international bankers succeeded to install another central bank in nineteen thirteen, the Federal Reserve.
W tysiąc dziewięćset trzynastym doprowadzono do powstania systemu Rezerwy Federalnej Stanów Zjednoczonych.
And as long as this institution exists, perpetual debt is guaranteed.
Póki on istnieje, zadłużenie nie zniknie.
Now, so far we have discussed the reality that money is created out of debt through loans.
Wiemy już, że pieniądz jest kreowany jako dług poprzez kredyty.
These loans are based on a bank's reserves, and reserves are derived from deposits.
Ich dostępność zależy od rezerw bankowych, czyli od wysokości depozytu.
And through this fractional reserve system, any one deposit can create nine times its original value, in turn debasing the existing money supply, raising prices in society.
Każdy depozyt może przynieść dziewięciokrotność swojej wartości. Wiąże się to jednak ze wzrostem inflacji.
And since all this money is created out of debt and circulated randomly through commerce, people become detached from their original debt and a disequilibrium exists.
Ponieważ pieniądze są kreowane na podstawie długu i dystrybuowane w przypadkowy sposób w ramach wymiany handlowej, ludzie nie zdają sobie sprawy z zadłużenia. W rezultacie dochodzi do zachwiania równowagi.
People are forced to compete for labor in order to pull enough money out of the money supply to cover their costs of living.
Ludzie szukają pracy, by zarobić na utrzymanie.
As dysfunctional and backwards as all of this might seem, there is still one thing we have omitted from this equation.
Cała ta zależność wydaje się chora, ale pominęliśmy w niej jeden element.
And it is this element of the structure which reveals the truly fraudulent nature of the system itself: the application of interest.
Narzędzie ujawniające naturę systemu. Odsetki.
When the government borrows money from the Fed, or when a person borrows money from a bank, it almost always has to be paid back with accrued interest.
Kiedy rząd lub obywatel pożycza pieniądze z banku, niemal zawsze musi je oddać ze sporym procentem.
In other words, almost every single dollar that exists must be eventually returned to a bank with interest paid as well.
Każdy dolar zostaje spłacony z odsetkami.
But if all money is borrowed from the central bank and is expanded by commercial banks through loans, only what would be referred to as the principal is being created in the money supply.
Ale skoro wszystkie pieniądze pochodzą z banku centralnego, a banki komercyjne tylko je pomnażają, udzielając pożyczek i zwiększając podaż pieniądza, to gdzie są środki na pokrycie odsetek?
So then, where is the money to cover all of the interest that is charged? Nowhere.
Nigdzie.
It doesn't exist.
One nie istnieją.
The ramifications of this are staggering.
Konsekwencje tego stanu rzeczy są przytłaczające.
The amount of money owed back to the banks will always exceed the amount of money that is available in circulation.
Wysokość naszych zobowiązań wobec banków zawsze będzie przewyższała ilość pieniędzy w obiegu.
This is why inflation is a constant in the economy, for new money is always needed to help cover the perpetual deficit built into the system, caused by the need to pay the interest.
Dlatego inflacja się utrzymuje. Nowe pieniądze służą pokrywaniu deficytu stanowiącego część systemu. A deficyt wywołuje konieczność spłacania odsetek.
What this also means is that mathematically, defaults and bankruptcy are literally built into the system, and there will always be poor pockets of society that get the short end of the stick.
To przekłada się na zaległości w spłacaniu rat oraz bankructwa. Najwięcej tracą najbiedniejsi.
An analogy would be a game of musical chairs, where once the music stops, somebody is left out to dry.
Przypomina to zabawę w krzesła. Kiedy muzyka cichnie, jedna osoba zostaje na lodzie.
And that's the point.
I o to właśnie chodzi.
It invariably transfers true wealth from the individual to the banks.
System przepompowuje realny majątek do banków.
For if you are unable to pay for your mortgage, they will take your property.
Jeśli nie spłacasz hipoteki, odbierają ci dom.
This is particularly enraging when you realize that not only is such a default inevitable due to the fractional reserve practice, but also because of the fact that the money that the bank loaned to Didn't even legally exist in the first place.
Jest to irytujące nie tylko ze względu na nieuchronność takich sytuacji, ale też dlatego, że gdy pożyczamy pieniądze od banku, nie ma ich jeszcze w obiegu.
In nineteen sixty-nine, there was a Minnesota court case involving a man named Jerome Daly, who was challenging the foreclosure of his home by the bank, which provided the loan to purchase it.
W sześćdziesiątym dziewiątym roku w Minnesocie Jerome Daly podważył w sądzie prawo banku do zajęcia domu z powodu niespłacania rat kredytowych.
His argument was that the mortgage contract required both parties, being he and the bank, each put up a legitimate form of property for the exchange.
Argumentował, że umowa między nim a bankiem wymagała, by obie strony zapewniły jej pokrycie majątkowe. To tak zwane świadczenie wzajemne.
In legal language, this is called consideration. Mister Daly explained that the money was, in fact, not the property of the bank, for it was created out of nothing as soon as the loan agreement was signed.
Daly twierdził, że w chwili zawarcia umowy bank nie miał pieniędzy. Wykreował je dopiero po jej podpisaniu przez strony.
Remember what modern money mechanics stated about loans?
Pamiętacie, co pisano we współczesnych mechanizmach monetarnych?
What they do when they make loans is to accept promissory notes in exchange for credits.
Klient zaciągający pożyczkę wystawia weksel w zamian za pieniądze.
Reserves are unchanged by the loan transaction, but deposit credits constitute new additions to the total deposits of the banking system.
Transakcja nie uszczupla rezerwy banku, za to depozyt kredytowy dolicza się do sumy depozytów już obecnych w systemie.
In other words, the money doesn't come out of their existing assets.
Zatem pieniądze nie pochodzą z istniejących aktywów.
The bank is simply inventing it, putting up nothing of its own except for a theoretical liability on paper.
Bank je tworzy, nie dając nic od siebie, oprócz teoretycznej odpowiedzialności zadeklarowanej na piśmie.
As the court case progressed, the bank's president, Mister Morgan, took the stand, and in the judge's personal memorandum, he recalled that the plaintiff, bank's president, admitted that, in combination with the Federal Reserve Bank, did create the money and credit upon its books by bookkeeping entry.
Przed sądem zeznawał także prezes banku. Sędzia zapisał, że przyznał on, iż jego bank razem z Fed kreował pieniądze na kredyt poprzez zabiegi księgowe.
The money and credit first came into existence when they created it.
Stworzył je po podpisaniu umowy.
Mister Morgan admitted that no United States law or statute existed which gave him the right to do this.
Prezes potwierdził również, że regulacje prawne nie dają bankom takich prerogatyw. Kreacja pieniądza musi się opierać na świadczeniu zgodnym z prawem.
A lawful consideration must exist and be tendered to support the note. The jury found that there was no lawful consideration, and I agree.
Przysięgli orzekli, że nie doszło do wzajemnego świadczenia usług, a sędzia skonkludował, iż tylko Bóg może stworzyć coś z niczego.
He also poetically added, only God can create something of value out of nothing. And upon this revelation, the court rejected the bank's claim for foreclosure, and Daly kept his home.
Sąd odrzucił wniosek banku o zajęcie nieruchomości. Daly zachował dom.
The implications of this court decision are immense.
Wyrok ten ma duże znaczenie.
For every time you borrow money from a bank, whether it is a mortgage loan or a credit card charge, the money given to you is not only counterfeit, it is an illegitimate form of consideration, and hence voids the contract to repay, for the bank never had the money as property to begin with.
Ilekroć zaciągacie w banku kredyt, czy to hipoteczny, czy konsumpcyjny, pieniądze są kreowane nielegalnie, a świadczenie wzajemne sprzeczne z prawem. Unieważnia to umowę i znosi obowiązek spłaty długu, bo bank nie posiadał pieniędzy, które wam pożyczył.
Unfortunately, such legal realizations are suppressed and ignored, and the game of perpetual wealth transfer and perpetual debt continues.
Niestety fakt ten jest powszechnie ignorowany. Kreacja pieniądza i wzrost zadłużania trwają w najlepsze.
And this brings us to the ultimate question.
Pytanie, dlaczego?
Why? During the American Civil War, President Lincoln bypassed the high-interest loans offered by the European banks and decided to do what the Founding Fathers advocated, which was to create an independent and inherently debt-free currency.
Podczas wojny secesyjnej prezydent Lincoln nie zaciągnął wysoko oprocentowanych kredytów i postąpił zgodnie z ideą ojców założycieli. Stworzył niezależną i niezadłużoną walutę, zielonego dolara.
It was called the greenback.
Brytyjscy i amerykańscy bankierzy komentowali tę decyzję następująco.
Shortly after this measure was taken, an internal document circulated between private British and American banking interests, stated, "Slavery is but the owning of labor, and carries with it the care of laborers."
Niewolnictwo zapewnia własność pracy, ale nakłada też odpowiedzialność za robotników.
While the European plan is that capital shall control labor by controlling wages.
W modelu europejskim rządzi kapitał, który umożliwia regulację stawek.
This can be done by controlling the money.
Najlepszą jej metodą jest kontrolowanie podaży pieniądza.
It will not do to allow the greenback, as we cannot control.
Jeśli nowy dolar trafi do obiegu, będzie to niemożliwe.
The fractional reserve policy perpetrated by the Federal Reserve, which has spread in practice to the great majority of banks in the world, is, in fact, a system of modern slavery.
System rezerw częściowych stworzony przez Fed funkcjonuje w większości systemów bankowych świata i stanowi współczesną formę niewolnictwa.
Think about it. Money is created out of debt.
Pieniądze powstają z zadłużenia.
And what do people do when they are in debt?
A co robią ludzie, gdy popadają w długi?
They submit to employment to pay it off.
Szukają pracy, żeby je spłacić.
But if money can only be created out of loans, how can society ever be debt-free?
Ale jeżeli pieniądz kreuje się poprzez kolejne pożyczki, jak społeczeństwo może wyjść z zadłużenia?
It can't.
Nie może.
And that's the point.
I o to chodzi.
And it is the fear of losing assets coupled with the struggle to keep up with the perpetual debt and inflation inherent in the system, compounded by the inescapable scarcity within the money supply itself, created by the interest that can never be repaid.
To strach przed utratą środków do życia, rosnące zadłużenie i inflacja oraz niedostatek podaży wywołany niemożliwymi do spłacenia odsetkami utrzymują niewolnictwo pracy.